W poniedziałek dwudziestego czwartego listopada wita Państwa Malwina Kozłowska. Zapraszam na magazyn miejski. A o czym dzisiaj powiemy? Debata w pojedynkę. tysiąc dwieście nowych miejsc pracy. Wystawy w B W A. Telewizja kablowa Zamość Wideokadr była organizatorem debaty prezydenckiej. Udział w niej wziął tylko jeden kandydat. Do debaty zaproszono dwóch kandydatów, którzy spotkają się w drugiej turze wyborów na prezydenta Zamościa.
Jeżdżę po świecie, po Polsce i namawiają do inwestorów: przyjdźcie, zainwestujcie.
Andrzeja Wnuka, popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość, oraz obecnie urzędującego prezydenta Zamościa Marcina Zamoyskiego. Niestety Marcin Zamoyski dzień przed debatą mailowo poinformował organizatorów, że nie weźmie udziału w debacie. Szerokie pole do popisu miał zatem Andrzej Wnuk.
Dawali sobie radę. Nie jest to wyważanie drzwi otwartych, bo... Proszę Państwa, mam nadzieję, że mimo wszystko będzie to debata, bo ja jestem otwarty na rozmowę z Państwem, więc umówmy się w taki sposób. Umówmy się może w taki sposób, że te pytania, które miały być skierowane do mnie, czy też miały być skierowane, rozumiem, do obu kandydatów, to ja z przyjemnością na nie odpowiem i jestem otwarty na wszelkie pytania z sali.
Jakie były na obwodnicę hetmańską, tak zwaną, to za jego czasu.
Całą debatę w najbliższym czasie znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka zamojska kropka p l, a druga tura wyborów odbędzie się już trzydziestego listopada.
Na pewno nie będzie takiej sytuacji, że będę osób stąd wyjeżdża, wiele osób nie jest w ogóle w statystykach bezrobocia.
W Zamojskiej Podstrefie Ekonomicznej ma powstać nowy zakład produkcyjny. Na terenie podstrefy Zamość specjalnej strefy ekonomicznej Europark
Czyli wjeżdżają, wjeżdżają tutaj pracownicy.
Głowy sobie uciąć nie dam, ale jeżeli wczoraj jeszcze rozmawiałem z inwestorem.
Mielec prawdopodobnie powstanie nowy zakład produkcyjny. Szwajcarski inwestor chce kupić kilkanaście hektarów działki na terenie podstrefy.
Dziękuję bardzo. Jest to prosta sprawa, ponieważ nasza działka musi mieć minimum piętnaście hektarów, no i potrzebuje dużych ilości mediów, czyli wody, energii elektrycznej i gazu. Ja tutaj reprezentuję inwestora. Mogę tylko tyle powiedzieć, że inwestorem jest firma szwajcarska, która ma zamiar wybudować fabrykę związaną z produkcją rolną.
Zapewnia oczyszczanie wody, czyli
Finalnie w zakładzie ma być zatrudnionych około tysiąc dwieście osób. Produkcja miałaby się rozpocząć najwcześniej za cztery lata.
W tym rejonie szukaliśmy możliwości budowy.
tutaj pan prezydent kładł nacisk na to, żeby fabryka ta nie wyglądała jak fabryka i nie szpeciła krajobrazu. Dlatego nasi architekci, zespół architektów także i włoskich, specjalnie pod tym kątem, żeby to był obiekt reprezentacyjny, opracował, tak jak Państwo widzicie, fasadę frontową, która jest bardzo dekoracyjna. To
W trakcie spotkania wizualizację projektu architektonicznego zakładu przedstawili architekci.
jest bardzo dekoracyjna.
Nie wiadomo jednak, kto jest tym inwestorem i co dokładniej byłoby produkowane.
To de facto nie wygląda jak fabryka, prawda? Czyli mamy te
Dwie nowe wystawy można oglądać w Biurze Wystaw Artystycznych Galerii Zamojskiej. Pierwsza z wystaw to wystawa prac czwartej edycji ogólnopolskiego konkursu satyrycznego Żyrardów dwa tysiące trzynaście.
Projekt od samego początku ma na celu promocję miasta Żyrardowa, jego historię, jego walory turystyczne, jego ciekawostki poprzez prace plastyczne autorów zarówno polskich, jak i zagranicznych. Zrealizowaliśmy do tej pory pięć edycji. Każda z tych edycji nawiązuje do historii miasta Żyrardowa. Stąd były takie tematy jak fabryka, jak miasto idealne, miasto ogród. Czwarta edycja, którą Państwo teraz będziecie mieli okazję obejrzeć, to jest wielokulturowość i w tej chwili zakończyliśmy piątą edycję konkursu, to jest technika i wynalazki.
Wielokulturowość, współistnienie wielu kultur, wyznań, języków, narodowości to temat ogólnopolskiego konkursu satyrycznego Manufaktura Satyry, nawiązujący do niezwykłej historii miasta Żyrardowa.
Ta wielokulturowość pojawia się oczywiście w pracach i, i bardzo y, można znaleźć wiele elementów, y, które łączą oba miasta, Zamość i Żyrardów, z tego względu, że Zamość również był miastem wielokulturowym. No i stąd te fascynacje. Myślę, że Zbyszka Kołaczka można nazwać takim ambasadorem Żyrardowa w różnych częściach Polski i również świata. Także idea konkursu jest również popierana i, i, i partnerujemy właśnie Zbyszkowi Kołaczkowi Żyrardowowi w propagowaniu tego, idei tego konkursu.
Druga wystawa prezentowana również w B W A Galerii Zamojskiej to prace Sławomira Tomana, zatytułowane Suma rozłączna.
Na tej wystawie Sławomir Toman prezentuje na swych obrazach hiperrealistyczne ikony współczesnej, współczesnego świata konsumpcji. Bardzo świetne są to prace o, z, z dużym kunsztem wykonane, prace olejne na płótnie. No i rzeczywiście jest, jest co zobaczyć, ponieważ są to interesujące płótna w taki sposób hiperrealistyczny, ukazujące naszą rzeczywistość.
Suma rozłączna to kolekcja wyselekcjonowana z obrazów, które powstały na przestrzeni dwudziestu lat. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.